Kamień szachrajski. Ekskluzywny skład budowlany materiałów niezbitego sukcesu. Pozwala kupować rzeczy stricte fachowe do rozbudowy karier, drażniących obłoki lśnieniem żyletkowatych wież z betonu i stali. Z widokiem na świat, wciśnięty mokasynem pod grzybiejące stopy. Kupując sprytem na wymiar bądź byczo skrojonym diamentem, pewny strategii, manipuluj bezzwłocznie wózkiem dress code'u. Pocieraj gorąco kopytem szachrajski kamień mimiki o serce, tak, by pył o frakcji dziadowskiej nie zatykał głębokich porów. Cementuj przyjaźnie coachingiem na dnie beczek po soli wypadowej. Zaciśnięte pięści wciskaj do worków z piaskiem mocujących tamy. O, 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 ostro poddawaj mieleniu magiczne słowa w skrzydłach betoniarki. A ustami rozgniataj nielotne wyrachowaniem porozkręcane anioły.